Siemanko, witajcie w kolejnym filmiku na kanale. Pierwszy filmik w dwa tysiące dwudziestym. I tak, dostałem prezencik od dziewczyny. Jest to Harpactira pulchripes, ptasznik z Afryki. Jest mały, jest to L dwa zamówiony od Spiders Online. Dostałem to pod choinkę, tylko przyszło teraz, dziewiątego stycznia, bo Spiders Online mieli przerwę w wysyłaniu i po prostu wysłali dopiero szóstego stycznia. Więc pająk był trzy dni w przesyłce, więc też nie super długo, żyje, jest sprawny, więc zapraszam Was po prostu do oglądania. Piona. Dobra, tutaj mamy naszego pajączka zapakowany. E, tutaj mamy pojemniczek, do którego będziemy go przekładali. Jest to jakaś L dwa. I jak wiemy, to jest to gatunek naziemny. Mało jest ogólnie informacji o tym pająku w internecie, więc ciężko, ciężko się coś dowiedzieć na ten temat. Wiem tyle, że jest, jest naziemny, lubi kopać norki, tak mniej więcej jak podziemne pająki, ale nie są na tyle głębokie jak podziemne pająki. Wiem też, że przedział wilgotności był podany od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu procent. Jest to mega duży przedział, więc wilgotność na, mniej więcej na poziomie siedemdziesięciu procent myślę, że będę utrzymywał. I wiem też, że jest to gatunek z Afryki, czyli jest, mo-, mogę się spodziewać, że jest dosyć mocno jadowity, jest szybki i z tego co wiem, to nie rośnie specjalnie duży, bo tam chyba czternaście centymetrów w rozstawie ma, ale to tak gdzieś obiło mi się po prostu o uszy. I tak, jest to pająk z Afryki, e, wiadomo, szybki, może być agresywny, też nie wiem, zobaczę jak to wyjdzie, tak naprawdę jest to taki eksperyment w mojej hodowli i będę na bieżąco tak naprawdę obserwował tego pająka, zobaczę jak się zachowuje, a nuż kiedyś ja dodam jakąś notkę na temat właśnie tego gatunku. I co, od czego zaczynamy? Nic prostszego jak nałożenie torfu, więc nakładam torf. Mamy tu torfik już nałożony, trochę go obiję. A, jeszcze a propos temperatury, to temperatura waha się między dwadzieścia osiem a trzydzieści trzy stopnie. Z tego też co czytałem. Jeżeli tak nie jest, ktoś ma większe pojęcie na temat e, Harpactiry pulchripes, no to może po prostu oczywiście napisać to w komentarzu, będę naprawdę wdzięczny. E, dobra, no w miarę taka pokaźna ilość torfu jak na pojemniczek. Spsikam go, bo jest dosyć suchy. Też chciałbym, żeby pająk się napił. Był mniej więcej trzy dni w paczce. Pająk został zamówiony przez moją dziewczynę jako prezent na święta. E, tylko Spiders Online wysyłało dopiero od szóstego stycznia, także nie wyrobiła się z tym, żeby zamówić przed świętami. Nie dostałem tego na święta, tylko dostałem to właśnie dzisiaj, czyli dziewiątego stycznia.
Więc pająk też nie był jakoś super długo w przesyłce. Też tak dotykałem, to ten heatpack był dosyć jeszcze ciepły, więc pająk jest zdrowy, nic mu nie jest. I tak, jeżeli chodzi o jakieś tam kryjóweczki czy coś, no to wykorzystam sobie korę. Eee, jakiegoś dużego płata kory też to nie mogę wsadzić, bo to nie jest ogromny pojemnik. Myślę, że coś takiego może, mogło być git. Tylko też to jest trochę za duże, to trochę połamię. Wrzucę pomniejsze kawałki. O, mamy coś takiego. Coś takie, takie, takie dwa kawałeczki mam. Planuję je jakoś ustawić tutaj, żeby to jakoś fajnie się prezentowało i żeby pająk mógł sobie tam zacząć kopać norkę. Nie wiem, czy coś z tego wyjdzie w ogóle. Też ten kawałek kory nie był jakiś specjalny i super. Dobra, dajmy mu takie coś i uwiecznimy to jeszcze porostem. Mchu tutaj nie będę dawał, bo nie mam, nie mam po prostu gdzie dać ten mech. No i mu jeszcze, o, porościk tutaj wsadzimy. I wydaje mi się, że pająk w miarę tam będzie mógł się schować do środka i sobie coś tam wykopać. Jeszcze tutaj coś psikniemy. Trochę mocniej, ten torf jest naprawdę suchy. Przestawił nam się trochę ten korek, znaczy korek. Eee, jak to się nazywało? Porost. Dobra. No bo jeszcze inaczej myślę, żeby to dać. Zrobimy taki daszek. No nie, cała konstrukcja mi się rozwaliła. Jeszcze raz, jeszcze raz. O, może takie coś będzie git. A wezmę, zmienię to w ogóle. Nie, nie siedzi mi to. Co my tutaj jeszcze możemy znaleźć? O, naprawdę ciężko z takim małym pojemnikiem coś wykombinować. To nie, to, to nie będzie git. Tutaj mam jakiś taki płatek. Złamę go tak, o. I myślę, że go ustawię w ten sposób.
To może być w miarę git, taki daszek, domeczek. O, coś w tym stylu. Zobaczymy, jak to się utrzyma, czy pająk tego nie rozwali. I na górę zwieńczymy to porostem. O, i coś takiego będzie. Myślę, że jest całkiem spoko. To trochę przybliżę. Ostrość. Łapię, łapię, łapię. Trochę dalej, światła więcej. O. Mniej więcej tak to wygląda. Szału nie ma, no ale jest to mały pojemnik. I bierzemy się teraz za odpakowanie pajączka. Nie jest to duży, jest, jest to mniej więcej L dwa. Siedzi tam, już go widzimy. Hmm. Ciężko naprawdę mi go pokazać. Ale to możecie zobaczyć, że jest coś. Okej. Jakby się za to zabrać, żeby go tam stamtąd wyciągnąć. Myślę, że po prostu weźmiemy, wyciągniemy całe to. Rozwiniemy. Nie wiem też, czy ten pająk będzie biegał, czy nie będzie biegał. Ale trochę widać, że jest trochę zmęczony po przesyłce. Dziewczyna też postanowiła, że weźmie mi tego pająka, ponieważ mm, ponieważ przeglądałem po prostu oferty Spiders Online na internecie przy niej i powiedziałem, że ten pająk mi się podoba i pewnie chciałbym go sobie kiedyś kupić. Mm. No i tak stwierdziła, że zrobi mi niespodziankę i po prostu sama mi go zamówi. Tu, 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 tu. O nie, o nie, o nie, o nie. Najgorzej. Dzieje się teraz najgorzej. Pająk się rozruszał. Nie chcę, żeby mi uciekł, bo to jest naprawdę mały kurdupel. O, zrobimy takie, taki myczek i weźmiemy pokrywkę. Skubany nie chce opuścić chusteczki. O, o, o. No patrzcie. Widzicie, widzicie. Ciężko mi się operuje tutaj. Spróbuję może bardziej od boku sobie podejść, żebyście widzieli wszystko. O. Cały zabieg. Myślę, że teraz powinno się udać. Chodź, chodź, chodź. Proszę, nie rób tego, nie rób tego. Dobra. Połowa sukcesu już jest. Zszedł z chusteczki. No jest na pokrywce. Ekstra.
Totalnie nie chcę wejść do tego pojemnika, nie wiem, nie podoba ci się, nie pasuje ci. Chyba lepszy od takiej kliszóweczki, co? O! No nie, najgorzej. Dzieje się naprawdę najgorzej. O, o, tak. Tak, tak, tak jest, udało się. Petarda, pająk jest zamknięty. Nie będę robił jakichś zbliżeń tego pająka. Z racji takiej, że jest naprawdę mały i tak naprawdę nie ma co tam oglądać. Jest po prostu pomarańczowo-szary. No i tyle. Okej, no także dzięki za oglądanie. Szczęśliwego nowego roku wszystkim, bo jest to też pierwszy odcinek w dwa tysiące dwudziestym roku. Trzymajcie się i do następnego filmiku. Hejka!